Witam z tej strony Łukasz Tasiem Tasiemski. Jesteśmy na pokazie driftu na VW Manii.
Pogoda, jak widać, dopisuje, auta trochę gorzej. Zdarzyło nam się kilka awarii. <laughs> Tylko nieśmiertelne CA wytrzymuje i przejeżdża całą trasę na dwójce.
Klienci są zadowoleni, którzy chcą się z nami przejechać. Ceny myślę, że nie są wygórowane i robimy to przede wszystkim dla nich, ale też przy tym się świetnie bawimy.
Nawierzchnię mamy taką, powiem szczerze, trochę nie za ciekawą, ponieważ jest to dosyć stary asfalt. Sam asfalt już trochę spłynął w dół, a kamienie wyszły na górę i ta nawierzchnia działa troszeczkę jak taka tarka, więc opony strasznie szybko się utylizują. Dobra. To nie patrz się na mnie.
Jest naprawdę grubo.
Tutaj należy wspomnieć o aucie Sebastiana Matuszewskiego, który tak hardkorowo jeździł, że połamał wahacz. Kolejnym takim zawodowcem teraz jest Łukasz Tasiemski, który urwał półoś i ręczny. Tak, ręczny.
Co chcieć więcej od życia? No, słoneczko, auta dobre, ludzie fajni. Tak właśnie powinny wszystkie imprezy wyglądać, bo tutaj nie chodzi o zdobywanie jakichś punktów, o jakieś miliony do zdobycia, tylko po prostu o dobrą zabawę, bo to właśnie tym jest drifting. To może nie jest sport, tylko to jest właśnie po prostu czysta frajda z jazdy. I to właśnie tutaj mamy.